Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna produkcja, coś z branży gier amatorskich, chociaż śmiem sądzić, że ten tytuł odbije się dość głęboko po YouTubie, może głównie polskim, ale zobaczymy, i raczej dość mocno odbije się na rynku growym. Kiedy podchodzę do gier, to wiecie, no mocno istotna jest dla mnie pierwsza zasada, powiedzmy, grania w jakiś tytuł. Pierwsza godzina zabawy. Twórcy często nie zdają sobie sprawy, że pierwsza godzina ma wywrzeć na odbiorcy jak najlepsze wrażenie, by po prostu chciało mu się grać dalej. I tutaj w Beat Cop już sama muzyczka w menu głównym zachęciła mnie do zostania i szczególnie te logo, taki typowy amerykański pączek, ale taki jakby zanurzony troszeczkę we krwi. Warto na początek też wspomnieć, że za Beat Cop odpowiadają ludzie ze studia Pixel Crow. Wpadając na ich stronę oficjalną widzimy imiona Maciek i Adam. Brakuje tam jeszcze Kamila i Szczepana, ale dobra. Tak, jest to polska produkcja, dodatkowo wydana przez inną naszą ekipę, tutaj rodzimą, 11 bit Studios, czyli twórców. No i tutaj chwilowa zagadka dla was. Co stworzyło 11 bit Studios? Jeszcze chwilę poczekam. Dobra, niech będzie, rozwiązanie zagadki. This War of Mine, czyli inną wspaniałą polską grę. Jeżeli ktoś zapyta, czy Polacy potrafią robić gry poza Wiedźminem, to tak, potrafią i to jest jeden z kolejnych przykładów. Materiał macie wrzucony 25 marca, gra będzie mieć premierę 30. Warto też zaznaczyć inną sprawę. Nie jest to żaden early access, nie jest to żaden gówniany wczesny dostęp. Dostajemy grę. Od razu. To spory plus na dzień dobry. Wstępniak fabularny. Nazywamy się Kelly i niegdyś byliśmy, no, można powiedzieć, dobrym detektywem. Słyszymy wezwanie w radiu, udajemy się na miejsce, zabijamy włamywacza, prawie samemu dostając kulkę. Jednak kosztowności senatora i tak gdzieś znikają w tajemniczych okolicznościach. My byliśmy ostatnim na miejscu zbrodni, chociaż doskonale wiemy, że ktoś tam był jeszcze. Wszyscy sądzą, że to my gwiznęliśmy te kosztowności i to kryje się cieniem na całej naszej karierze. Trafiamy za karę na ulicę, no ale nie dosłownie pod jakiś karton, czy nie stajemy się jakimś mietkiem spod monopolowego, po prostu od tej pory jesteśmy zwykłym, najzwyklejszym, szarym, typowym policjantem. Trafiamy też na zwykłą, najzwyklejszą komendę, gdzie będziemy odwalać robotę, której nie chcielibyśmy odwalać, czyli m.in. spisywać ludzi za złe parkowanie. Naszym samouczkiem będzie gruby Mike, który nazywa nas cały czas Polly, inaczej niż się nazywamy, no i Mike ma wszystko w dupie. Najlepsze są właśnie teksty w tej grze. Nasz Kelly to taki typowy kozaczek policjant. Na przykład ktoś oferuje nam łapówkę, bo źle ktoś zaparkował samochód. No, zwykła łapóweczka, tak? My, no oczywiście odmawiamy tej łapówki, będąc dobrym policjantem. On mówi, że ten mandat utkwi nam niedługo głęboko w dupie. A nasz bohater odpowiada mu, że pewnie się z tym mandatem niedługo spotka.
Gra totalnie nie ma cenzury. Chamskie żarty czy rasistowskie teksty lecą tutaj na każdym kroku we wszystkie strony. Nie tylko, że czarny jest zły albo biały jest zły. Nieraz na nasz temat usłyszymy najróżniejsze wyzwiska, a przede wszystkim od kumpli z komendy, z którymi też możemy zawsze przed wyjściem na rewir pogadać, którzy podwożą nas też no, pod naszą jakby ulicę i zawsze sypną nam jakimś wulgaryzmem albo chamskim tekstem. No tego tutaj jest od groma i z jednej strony super, bo naprawdę czyta się te wszystkie dialogi, rozmowy z wielką przyjemnością i bardzo często można prychnąć tutaj ostro ze śmiechu, jednak z czasem zacząłem już przeklikiwać te dialogi, by po prostu mieć więcej czasu na to wszystko, co trzeba zrobić i z niektórymi zadaniami bardzo ciężko się niestety wyrobić. Też bardzo istotne jest poznanie naszego rewiru, naszej ulicy, pamięć, zapamiętywanie, szybkie łączenie wydarzeń z zadaniami, z miejscami, gdzie mają, no, gdzie to się wszystko dzieje. Tutaj twórcy odwalili sprawę po mistrzowsku. Nie mamy wskaźników, gdzie jest monopolowy. Musimy pamiętać, czy on jest po lewej stronie budynku, znaczy powiedzmy po lewej stronie naszego rewiru, czy po prawej stronie, tak? Musimy pamiętać, jak się nazywał, kto na przykład jest sprzedawcą w tym sklepie, bo czasami dostajemy wezwanie do kogoś, a nie do miejsca czy do sklepu. Czasami dostajemy też niby durne zadania z cyklu dostarczenie pączków starszej pani, ale po pierwsze mamy jej adres i musimy rozpoznać, gdzie jest wybrana kamienica. Mają one po prostu takie tabliczki, numerki oraz ta pani jest mamuśką czy tam babcią kogoś ważnego w policji. No i wiecie, przykro zawalić sprawę i podpaść sierżantowi, prawda? Zadań jest sporo, praktycznie cały czas mamy ściśnięte poślady, by ze wszystkim się wyrobić. Część zadań wymaga też dobrej pamięci, jak na przykład kara dla złodzieja, wsadzamy go do chłodni w sklepie, żeby sobie po prostu ochłonął. Ale musimy pamiętać, żeby go <laughs> wypuścić. W Beat Cop mamy też od groma wyborów, oczywiście opierające się w sumie o jedną z trzech głównych dróg i często w różnych dialogach fabularnych mamy taki paseczek, który zaczyna się jakby kończyć i musimy wybrać którąś z opcji. Możemy być prawym policjantem, który pałuje wszystkich jak leci, nigdy nie bierze łapówek i tak dalej, nigdy nie korzysta z usług pani lekkich obyczajów i tak dalej. Możemy współpracować z jakby czarną mafią lub z włoską. Niekiedy to, czy postanowimy przymknąć oko na coś, ma też wpływ na naszą popularność na ulicy wśród zwykłych mieszkańców. Na przykład nasz bohater domaga się jedzenia, bo po prostu szybciej się męczy, ta stamina nam jakby spada. Idziemy zjeść do restauracji, a tu suru. Płacimy dwa razy więcej. Dlaczego? Bo po prostu nas mieszkańcy nie lubią. Czasami przymykając na coś oko, możemy zyskać przyjaciela, który pomoże nam w innych zadaniach. Na początku nasza robota będzie opierać się o proste włamania, napady, czasami trzeba kogoś zakuć, kto gdzieś tam coś buchnął, jakiegoś uciekającego złodziejaszka, sprawdzić opony, światła w samochodach, wystawić ewentualne mandaty i tak dalej. No prosta, szara robota szarego policjanta. Potem jest już coraz grubiej, czasami trzeba będzie użyć broni. Gra też trochę wymaga od nas podejmowania ryzykownych decyzji, by zarobić na Alimenty. Tradycyjnie, facet alimenciarz, kiedy matka spotyka się z innym facetem. Widzieliście kiedyś, by kobieta płaciła alimenty? Nie? Ja też nie. Znajdą się zadania na rozkminkę, na przykład mamy poszukiwać konkretnego samochodu, sprawdzać tablice rejestracyjne albo konkretnego człowieka, zwracając uwagę na jego ubiór. Historia gry na pierwszy rzut oka może wydawać się dość prosta, ale nie jest liniowa i może mieć naprawdę kilka zakończeń. Mimo prostoty tej gry jest fabuła, są decyzje, są wątki tradycyjnie po prostu jakieś fabularne, związane na przykład z rodziną, są też bardzo mocne teksty. Szkoda tylko, że oskryptowanych scenek jak z początku gry, nie będę wam trochę spoilerować, jest no za mało. Takich oskryptowanych scenek, gdzie dużo się dzieje na ekranie, jesteśmy niezależni od tego wszystkiego, tego mogłoby być trochę więcej. Z czasem dni są też dość podobne do siebie. Trochę dziwi na przykład to, jak nasz bohater przegląda światła w samochodzie. No, zajmuje mu to troszeczkę za dużo czasu, albo też stoi i wypisuje mandat i gdzieś obok przebiega jakiś złodziej i musimy poczekać około 5 minut jakby w grze, czyli mniej więcej 5, 6, 7 sekund na to, żeby skrypt się skończył. Troszeczkę to dziwnie czasami wygląda. No, niestety gra ma trochę błędów, łagodnie mówiąc, szczególnie z zadaniami, które wymagają od nas reakcji na czas. I tutaj przykład. Dotarłem na miejsce zabójstwa, dokładnie mając 00 na liczniku, no bo licznik jakby odlicza się co ileś tam jakby sekund. Odpaliła się scenka, pogadałem ze świadkami, odwaliłem nieco scenek, by wyciągnąć dodatkowe informacje, przyjechał koroner, zrobiłem wszystko wokół tej scenki, zrobiłem całe jej zadanie i nagle dzwoni sierżant z opierdolem, że nie dotarłem do zadania na czas, że wszystko chuj strzelił. Nie tyle, że coś zrobiłem źle, tylko że po prostu nie byłem w ogóle na miejscu zbrodni, w ogóle olałem zadanie, mimo że je zrobiłem. Cały skrypt zadania się odpalił, poświęciłem na niego 1,5 godziny, oczywiście tego czasu growego, a tu i tak, że zadanie w ogóle nie zostało nawet ruszone. Innym razem znikały mi zadania z notatnika, aby pojawić się, kiedy odpaliłem inne zadanie, no i na koniec dnia nagle okazywało się, że zapomniałem coś zrobić, bo zadanie zniknęło właśnie z notatnika. Takie minimalne błędy w tej grze są. Takiej sytuacji, gdzie wykonywałem zadanie podręcznikowo i tak go nie zaliczyło, miałem kilka. Innym razem nie możemy dołożyć jakby mandatu, kiedy już jeden mandat za coś wystawiliśmy na samochód, nie możemy dołożyć tego mandatu dodatkowego, na przykład za światła, kiedy ktoś źle zaparkował. Również irytowało mnie to, że musimy specjalnie poczekać te 5, 10, 15 minut wewnątrzgrowych po niektórych scenkach. No jest to irytujące, ale finalnie rzecz biorąc grałem w jednego z najlepszych indyków w ostatnich wielu, wielu miesiącach. Ostatnio, no tak dobrze bawiłem się w jakimś indyku tego typu, chyba w Papers, Please, a to troszeczkę czasu już minęło.
Przysiadłem rano, wsiąkłem jak śliwka w dobrze namoczony kompot i grałem do późnego popołudnia. Świetny klimat, świetna muzyka, świetne dialogi między postaciami, dbałość o najmniejsze pikselowe detale. Rozwalił mnie metal, który wystawił swojego boomboxa, czy jak to inaczej nazwać, za okno i robił takiego charakterystycznego wira włosami. Bawiłem się wybornie. Ciężko mi było znaleźć w tej grze jakieś większe wady, naprawdę duże wady, no nie licząc tych błędnie zaliczanych zadań i znikających notatek. Dla akcji, dla ciągłych jakichś zadań, dla dialogów warto sobie ten tytuł ogarnąć. No i cóż, ode mnie ten tytuł otrzymuje miniaturkę w pełni zasłużoną zieloną jak trawa na wiosnę albo przejazd prezesa. Gdyby w tym roku miał się pojawić jakiś top gier amatorskich, to Beat Cop na pewno zająłby w mojej ocenie wysokie miejsce. Dawno nie grałem w grę zrobioną z taką pasją. Bardzo lubię takie tytuły, gdzie autorzy, można powiedzieć, bawią się przy robieniu swojej produkcji, gdzieś tam ją coraz bardziej ulepszają, a potem gracze po prostu bawią się w tej grze równie dobrze. Będę musiał jeszcze poczekać parę dni, by dać tej grze solidnego lajka na Steamie, ale jak tylko to się stanie, to na pewno posypią się ode mnie lajki dla tej produkcji, gdzie tylko się da na Steamie i tak dalej. No po prostu ta gra ma ode mnie brodatego lajka zajebistości. Tyle.